Orzeł Brzeszczot, reszka Slave One. czwartego maja zbliża się wielkimi krokami. Czas więc otworzyć któryś z zestawów z Gwiezdnych Wojen. Orzeł oznacza, że na pierwszy plan pójdzie Brzeszczot. Tak więc długo wyczekiwany, przez sporą część swojego życia na rynku niedostępny, ale w końcu z nami The Razor Crest z serialu Mandalorian, zestaw siedem pięć dwa dziewięć dwa. Zobaczmy, co kryje w środku. Wielkiego zaskoczenia nie było. W środku klocki Lego. O, moneta pamiątkowa. Trochę naklejek, w tym takie raczej większe niż mniejsze. I w sześciu krokach zbudujemy sobie ten zestaw. A oto i on, Brzeszczot w pełnej okazałości. Muszę powiedzieć, że miałem z nim kłopot. Od wielkiego entuzjazmu przeszedłem do lekkiego zwątpienia, kiedy przyjrzałem się dokładniej zdjęciom z filmu, innym konstrukcjom z Lego, lepszym niż ta. A potem wróciłem do takiej myśli, że jednak jest to zabawka za określoną kwotę.
Nie jest to model U C S, którym ma oddawać maksymalnie wiernie szczegóły, a jeżeli trzeba kosztować milion złotych monet tylko po to, żeby każdy najmniejszy element się zgadzał. Więc spróbuję jakoś poukładać i zbalansować te moje myśli. Konstrukcja robi wrażenie. Jest całkiem spora, jeżeli popatrzymy na skalę. Oddaje kształt statku dosyć dobrze, chociaż minimalnie jak spojrzymy z przodu, odrobinę brakuje jeszcze tej takiej rozpiętości skrzydeł i silników. Troszeczkę są jednak, wydaje mi się, blisko siebie i, i takie ściśnięte z lekka. Tył wygląda całkiem nieźle, ale znowu przez to, że te, że te skrzydła podtrzymujące silniki na górze są kwadratowe bardziej niż, niż ukośne, no to trochę to zabiera tej drapieżności z tyłu i takiego smukłego wyglądu. Niestety. Ale nadal mamy całkiem spory kawałek brzeszczota do dyspozycji i, i do zabawy. Wprawne oko pewnie już dostrzegło naklejki do góry nogami. Niestety akurat ten moment w instrukcji, która bardzo dobrze prowadzi przez proces budowania, jest troszeczkę mało czytelny i po prostu trzeba wiedzieć. No teraz już wiem, jak nakleić na, naklejkę, zanim się za to zabierzemy, bo z tego obrazka nie będzie to wynikało niestety. Ale wracając do, do tej konstrukcji i, i kształtu. Przód jest chyba, chyba najlepiej tu wyglądającym elementem. Mamy ten charakterystyczny kształt dzioba, działa laserowe, to wszystko tutaj wygląda fajnie. Za pomocą naklejek mamy zasugerowaną rdzę i, i wiek maszyny i jej zużycie. Szyba też całkiem dobrze wypadła, przypomina bardzo mocno ten właściwy statek. Tu można by się jakieś milimetry spierać pochylenia tej szyby i tak dalej, no ale mamy do czynienia z gotowym elementem z Lego, więc siłą rzeczy Jest on taki, jaki jest po prostu. O ile się nie mylę, bo mogę się oczywiście mylić, to wszystkie części, które zostały użyte do budowy, już były obecne w katalogu LEGO. Nie spotkałem się tutaj z żadną nowością, ale, ale mogłem coś przeoczyć. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach. Skoro już otwarliśmy sobie tą szybkę, kabina robi, jak się to mówi, robotę, aczkolwiek od razu widzimy, że jest węższa niż w prawdziwym Brzeszczocie. No tu wszystkie grafiki sugerują, że nasz bohater może sobie siedzieć tutaj na tym przednim siedzeniu z, z Grogu na ręce. W taki, w taki sposób jest to zaaranżowane, prawda, w wizualizacjach. No wiemy, że, że w filmie Grogu sobie siedział tam na, na jednym z tylnych siedzeń, czyli ten, to tylne siedzenie powinny być dwa równolegle. Zabrakło dosłownie jednego studa, żeby to tam zmieścić. No tu sterowanie oczywiście też dosyć proste, po, pojedyncze część z nadrukiem, komputer do, do sterowania. Szybka się tutaj ściąga, nie otwiera. Statek otwiera nam się ze wszystkich stron i to tak chyba właściwie zastanawiam się nawet, czemu się aż tak bardzo otwiera. Oczywiście mamy tutaj taki trap, wyjście boczne. To minimalnie może węższe niż, niż w prawdziwym statku. Otwiera nam się przód. To z jednej strony mamy zasugerowaną zbrojownię, chociaż trochę brakuje tej prawdziwej zbrojowni, w której główny bohater, nasz, prawda, cowboy, miał cały arsenał. <laughs> Tutaj za zbrojownię robi miejsce na strzałki. Jeżeli ktoś by chciał, można strzałki trzymać tutaj, żeby już tu nie, nie zmieniały koloru. No i z drugiej strony mamy taką kajutę dodatkową tutaj na niektórych wizualizacjach. Spał sobie Greef Karga, oczywiście bez tych, oczywiście bez tych gnatów. Do figurek oczywiście wrócimy na koniec.
Po drugiej stronie też się otwiera klapa. Otwiera się też tył, czyli tak jak w prawdziwym statku możemy otworzyć tył. Nie wiem, czy tam już widać, czy, czy jest <clears throat> za ciemno. W środku są zdobycze naszego łowcy nagród. Zaraz je też pokażę. Natomiast takie połączenie w sumie budowania pod kątem z dodatkowymi funkcjami zabawowymi ewentualnie. Otóż statek się otwiera cały, zupełnie jeszcze tak na boki. Może po to, żeby tutaj jeszcze dodatkowo móc operować w środku, bawić się, aranżować minifigurki. No może to jest trochę taki kompromis, jeżeli chodzi właśnie o zbudowanie tego, tego tyłu pod kątem. W środku mamy zdobycze. To, to są naklejki, więc tutaj taki po prostu pod, podłużny klocek z naklejką. Jeden delikwent w karbonicie, drugi delikwent w karbonicie. Zostaną dostarczeni i spieniężeni. Co tutaj też się rzuca w oczy, no i, i mnie akurat odrobinę mi przeszkadza, to ten, bo cała konstrukcja jest, jest wspierana dość mocno częściami z technik, żeby się to wszystko, jakby cały szkielet powstał właśnie z, z części z Lego Technic. Natomiast tutaj na górze pod, pod skrzydłem, o, teraz powinno być widać po prostu taka belka z powtykanymi pinami wystaje, prawda, nawet po zamknięciu po prostu no, została tam i, i trudno. Zresztą właśnie brakuje trochę takich y, obłości jeszcze doda- dodatkowych tajli tutaj, tutaj, zwłaszcza w okolicach skrzydeł. Brakuje też jeszcze trochę, jak popatrzymy tak z przodu, pewnie też już to widzicie, te dolne nartki. Nawet, nawet całkiem sprytny pomysł, bo, bo te prawdziwe rzeczywiście wyglądały trochę jak, jak narty, te płozy do lądowania. Natomiast o ile jeszcze ta przednia Nie przeszkadza może aż tak bardzo, że, że jest po prostu nisko i schowana. No tak tych, tych bocznych, takich charakterystycznych jakby odnóży, na których statek lądował w filmie, trochę tutaj brakuje. Sporym plusem bym, bym powiedział, w, i w przeciwieństwie do niektórych konstrukcji, prawda, gdzie, gdzie strzałki te zabawowe gdzieś wystają czy, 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 czy szpecą całkowicie. Tutaj są bardzo sprytnie schowane. Strzelanie odbywa się poprzez naciśnięcie tutaj ukrytego mechanizmu, więc po wystrzeleniu można sobie te strzałki, jak już wspominałem, schować tutaj do, do tego bocznego schowka. Także to jest sprytnie pomyślane, też ukłon i w sumie w stronę tych, którzy lubią się bawić tymi strzałkami i strzelać. I ukłon w stronę tych, którzy wolą mieć model troszkę bardziej elegancki, bez strzałek. Tutaj oczywiście przydałoby się jeszcze to jakoś zabudować, jeżeli byśmy w ogóle nie chcieli bawić się strzałkami. Na górze mamy kapsułę ratunkową wyciąganą. Można ją sobie rozłożyć, posadzić tu minifigurkę i, i może tutaj nasz kowboj zwiewać, gdyby zaszła taka, taka potrzeba. Przyjrzyjmy się minifigurkom, bo one akurat tutaj w tym zestawie działają dość mocno na plus. Din Djarin, główny bohater, Mandalorianin, samotny kowboj przemierzający obrzeża galaktyki i znaleziony po drodze uroczy Grogu, który zmiękczył jego serce. Figurkę Mandalorianina mieliśmy już w zestawie z A T S T. Nadruki na, na torsie, na nogach. Bardzo ciekawe fragmenty zbroi, pas z amunicją. Prezentują się dosyć ładnie. Z tyłu, mimo że że pod pelerynką, ale jest też nadruk na plecach. Kontynuuje ten, ten pasy. Głowa czarna, więc jest to wersja, w której nadal jeszcze nie znamy tożsamości bohatera i tak więc po prostu nie ściąga on kasku. Natomiast Grogu to oczywiście torsik dziecka, niemowlęcia w kolorach odpowiadających na postaci małego przedstawiciela rasy, z której pochodził mistrz Yoda. Główka gumowa z charakterystycznymi uszami, wielkie oczy. Wszystko tu wygląda całkiem nieźle. Greef Karga, który jak dotąd pojawił się tylko w tym zestawie. Bardzo fajnie dobrane kolory. Rzeczywiście tak mniej więcej się ten bohater ubierał. Tutaj, jeśli chodzi o plecy, to prosty nadruk sugerujący taki kawałek płaszcza. Z przodu mamy rozpiętą koszulę, pasek, jakiś fragment też, też paska idącego w poprzek. Fryzurka bardzo fajna, charakterystyczna dla, dla tej postaci. Dwa wyrazy twarzy. Jeden taki lekko zmarszczony, drugi, drugi uśmiechnięty. Może nawet warto w tym uśmiechniętym go będzie zostawić, bo tutaj jest jakiś wyraźny wnerw. Natomiast droid I G pięć, miałem kłopot, czy dać go do pary z Kargą, z Mandalorianinem, czy, czy z Trooperem. Jest to postać niejednoznaczna, ale bardzo sprytnie zbudowany, bo na, na ciele znanym z droidów, choćby z Wojen Klonów, dzięki dodatkowej części podnoszącej trochę głowę jest taki kształt bardziej y, smukły i, i jest wyższa ta, ta głowa, więc rzeczywiście przypomina kształtem tego droida łowcę nagród, a z tyłu też Dodatkowe klocki, na których droid ma przypięty troszkę dłuższy blaster, także bardzo, bardzo fajnie tutaj to zostało oddane. Podoba mi się ten, ten, ten pomysł i to wykonanie tego, tego droida. Jak nie jestem może jakimś wielkim fanem droidów z Lego, troszkę są takie rachityczne, tak ten tutaj wypada całkiem nieźle. I Scout Trooper, nie wiem jak wy, ale ja jakoś tak, nie wiem dlaczego, ale po prostu lubię figurki trooperów wszelakich. Wychodzą one z klocków po prostu bardzo dobrze. I tutaj też ten hełm Scout Troopera wygląda naprawdę dosyć spektakularnie. Jest trójwymiarowy, fajny kształt, fajnie to wygląda w miniaturce. Tors zadrukowany, jak tutaj widzimy, nogi zadrukowane z przodu, są elementy tego munduru trooperów, natomiast hełm rządzi. Mam nadzieję, że, że ta sytuacja, w której ten Scout Trooper jest tylko w tym jednym zestawie, nie potrwa zbyt długo i że zobaczymy jeszcze jakieś zestawy ze Scout Trooperami. Fajnie by było ich mieć troszkę więcej. Może nawet jakiś zestaw bojowy, jakieś, jakieś ścigacze czy, czy pojazdy, inne cuda. No, naprawdę świetnie wygląda. Jak tu te moje mieszane uczucia podsumować? No myślę, że jednak zestaw na plus, figurki dobrane całkiem ciekawie. Niektóre, jeszcze raz podkreślmy, ciągle unikatowe, znajdujące się tylko w tym jednym zestawie, więc jeżeli chcemy je mieć, Griffa, Kargę, czy, czy droida, czy, czy tego Scout Troopera, no to tylko w tym zestawie, więc warto o nim pomyśleć. Sama konstrukcja, można by tutaj było w kilku miejscach się spierać, czy nie da się tego zrobić lepiej. No pewnie jest to znowu jakiś kompromis między liczbą części a, a tym, co się da wykonać za dane pieniądze. Więc jeżeli Komuś przeszkadzają te niedoskonałości w budowie, można popatrzeć na, na moce, zainspirować się, dokupić trochę elementów i rozbudować, ulepszyć statek. A jeżeli taki wystarczy, no to na pewno da, da dużo radości. Jednak w jakimś tam stopniu odwzorowuje Brzeszczot, który przez dotychczas dwa sezony serii o naszym kowboju Mandalorianinie cieszył oko, ciorał się po obrzeżach galaktyki. Tak więc na pewno ten statek będzie takim materialnym śladem po, po przyjemnościach oglądania serialu. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się ten statek podoba. Czy wolicie ten, czy, czy wolicie któryś z mocy. Zostawcie kciuk w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnych filmach.